Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie, jestem auronn17, to jest kolejny 13. odcinek Let's Play Prototype. Wow! Dobrze się zaczyna! Dobrze się zaczyna, ale ja nie mam czasu na takie pierdoły. Okej, jeżeli się nie mylę, to wszystko wskazuje na to, że mogę ruszyć bezpośrednio do mojej misji. Tak również uczynię. Boże, znowu dawno nie grałem w Prototype'a. Nie mam czasu teraz za dużo na nagrywanie. Ale jak już usiądę, to nagrywam po 3 odcinki naraz. Później przerobić to dużo łatwiej. W mniejszych tych. Oczywiście odcinki Prototype'a również będą mniejsze. Będzie ich więcej, ale będę mógł je dodawać po prostu częściej.
Red Crown 2 Sigma Command, secure all locations at Stadium Control.
Okej, wracając do fabuły, Alex szuka sposobu na to, żeby dostać się do wielkiego, no, rdzenia gniazda.
Team 19 is beneath Stadium, out.
Albo gniazda, które jest rdzeniem, nie wiem dokładnie, Core Hive, czyli gniazdo, które jest rdzeniem, takie główne gniazdo zainfekowanych, ponieważ spowijające je, no nie wiem, tkanki ochronne, no są zbyt twarde, żeby je zniszczyć w zwykły sposób. Dlatego tutaj będzie trzeba wykorzystać czołg należący do militariów naszych,
Tank is the only way into Greentown. Only way I'm gonna get Dana back.
który posiada bardzo potężną siłę. F7 mi załączcie, bo mi się mieczyk przyda. I tu się będą pojawiać przeciwnicy w miarę postępu. Coś chyba za mną lata. Jakiś śmigłowiec mnie tu ściga, tak, ściga mnie. Niech nie liczy na litość, frajer jeden. Dobra, trzeba się trzymać blisko tamtego miejsca. Biegnij, biegnij, biegnij. Wysoko to? Aha, dobra. Już. Ej, nie ma żadnej walki. Ja bym chciał jakąś walkę. Byłbym nią zainteresowany. A, bo on najpierw musi dojechać do gniazda, dopiero później będzie się próbował jakkolwiek walczyć. Będę się trzymał na górze póki co. Dlatego, że niezbyt bezpiecznie jest zejść na dół, ponieważ o ile ja mam bronić tego czołgu, ponieważ on mi będzie potrzebny, to koledzy, którzy jego bronią również, no mnie uważają za przeciwnika. Nie daje mi to żadnego kredytu. Jest pierwsze gniazdo. Do zniszczenia będą takie 3.
Dobra. Schodzę, nieważne czy zaraz się powinni pojawić przeciwnicy. A nie, on strzela, tak? Myślałem, że będzie trzeba tu likwidować. 3 albo 4 te gniazda. Kurde, to teraz to nie jestem pewien. Jak widzicie, czołg termobaryczny ma potężną moc. Jednym strzałem zawala całe gniazdo. Którędy tu iść teraz? Okej, tam bym się teraz dostał. Nie, ale żeś poleciał, synek. Ale żeś poleciał.
Head down to the finish it up quickly.
Trzeba uważać na ten syf. Gdzie jest śmigłowiec? A masz. Może cię trafi, może cię nie trafi. Oj, chyba mis. Wow! Widzieliście tego dodge'a? Boom! Nie, już wracaj do nich. Co? Co jest, panowie? Myślicie, że co? Że co? Że tak po prostu sobie nie będziecie mogli olać? Odpowiedź brzmi tak, ponieważ <laughs> ucieka mi mój czołg. O nie, frajer do zjedzenia. Gdzie jesteś, frajer? A, już nie żyjesz, tak? Szkoda. So sad! Hits. Wow! Widzieliście to? Wolę śmigłowce niszczyć, bo one nie są mnie przyjazne. Dobra, widzę, że nasz czołg już nie dociera do następnego gniazda. Ja mu tu mam coś czyścić, czy nie? Trochę dostał, ale nie za dużo. Dobra, schodzimy na dół, bo widzę, że są tutaj chętni do walki. O, ty gnoju! Ty szmato! Zgiń te wszystkie! Icha! Nie, mogłeś go nie zabijać. On by mi się przydał.
Available units are currently
Za dużo atakujesz. Ej, znowu mi ucieka ten czołg pieprzony. Wow, ile tych. Jedziesz ty czy nie jedziesz? Nie jedziesz, mamy przeciwników do zabicia. Już? Uuu! Jakie to cienkie. Mistrzostwo w zabijaniu. Wow! Nie! Nie! Nadal nie mam żadnych konkretnych ciosów wynikających z miecza.
Już? No ja go chciałem zjeść. Już? Jeszcze. A! Co za zdarzenie! Nie, nie do końca to chciałem zrobić. Ale właśnie. Pasuje. Dobra. Jeszcze jeden został gdzieś tutaj lata. Wow! Jak jeździsz, frajerzu? Gdzie on jest? Tam jest. Mam cię. BOOM! Zginął? Ależ zginął. Jedziesz, czołguszny, czy nie? No ruszaj się! Jeszcze coś. 7. O, mają tego lidera. Niedobrze. O! Fuck you! Woo! Teraz bierzemy go. Żryj. Smacznego. No już. Musiałem cię sprzątnąć. Nie mam czasu na zabawę. Tu jest zadyma, ale nasz czołguśny się ruszył wreszcie. Postanowił zrobić coś dobrego dla świata. BOOM! Dobra. Ej, czy ja nie stałem na tej bazie przez przypadek?
Nicely done. One more to go.
Nie. Szczęśliwie. Tak, jeszcze jeden został. Jeszcze jedna baza, przepraszam. Jeden. Jeden gniazd. Wskakuj w mieczyczek. W moją broń zacnie uniwersalną. Dobra, i teraz tak, warto by było tutaj zejść i się z tymi frajerami pobawić.
Nie! No właśnie, bo ci panowie tutaj tam są. O, ba, jak atakują! Nie miłują się. O, wszędzie, ja pierdolę. Wszędzie wybuchy. Sensacja. Missman. Ależ to zrobił. Jeszcze jeden gdzieś tu lata. Byłem lepszy! Profesjonalny. Samochody się tu bardzo przydają, jak widzimy. Nie trafiłem śmigłowca, ale to jeszcze nic nie znaczy. Dobra, nie mam czasu na ciebie. Właśnie ciebie chciałem. Co tu się dzieje? Nic nie widzę! Jezus! Wszędzie flaki! Wszędzie mięcho! Chryste Panie! Dzieje się, dzieje się! O! Gdzie jest mój cel? To rzuć! Profesjonalizm! Kurwa! Majstersztyk. Jedzie? Boom, headshot! Chodź, bo mi akurat trochę energii zabrakło. Jeszcze na pewno będzie tutaj jakiś lider. Bez lidera się nie obejdzie. Ale ja dzisiaj narżnąłem ich tutaj. A jednak nie ma lidera. Dajcie mu przejechać. I mnie też dajcie przejść. Strzelej! Strzelej, bo nie ma czasu.
Coś się dzieje. Wow! Copperheads? Miedziane głowy? Wyjęła cipkę. Nie!
Hammer respond. Hammer! Damn it, Delta Squad, Hammer is down. Recover it immediately.
Już idę. No! Ale nie, to uczynię oczywiście w następnym odcinku. W następnym odcinku wsiądziemy za stery czołgu termobarycznego, rozjebiemy wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętaj... O, kurwa! Gdzie jesteś, kutasie? Spierdalaj. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni, kocham was wściekle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!